Cześć mordeczki, z tej strony Kaluch, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jest dzisiaj ze mną Wiki.
Siemanko!
Wiki dawno nie było w challenge'u, ogólnie dawno nie było challenge'u na moim kanale, moi drodzy, ale wreszcie nagrywamy ten challenge, którego jeszcze nikt nie nagrał, wow! siedem sekund challenge.
Seven second challenge!
To Wiki ładnie powiedziała siedem second challenge. Challenge już jest naprawdę długo na YouTubie, ale dobra, wreszcie się zebraliśmy, żeby go nagrać. Ja na początku nie wiedziałem szczerze, o co chodzi w tym challenge'u, ale już wiemy. Teraz może Wiki wam powie, ponieważ jak ktoś nie wie, no to wiecie, żebyście się dowiedzieli. Chociaż i tak wszyscy wiecie, ja wiem, wiem, spoko.
Więc przygotowaliśmy dla siebie wzajemnie po siedem wyzwań, na które mamy siedem sekund, jak to z tytułu filmu wynika. I co? Będziemy próbować je wykonać.
I moi drodzy, pamiętajcie o tym, że Wiki też ma kanał. Dzisiaj wreszcie nowy film się pojawia na kanale Wiki, tak więc zapraszam, zapraszam.
Zapraszam.
Okej, moi drodzy, tak więc mamy po siedem wyzwań.
Ciśniem.
Na każdy mamy siedem sekund, będziemy odliczać na palcach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem.
siedem.
siedem. Tak więc panie przodem, Wiki zaczyna, liczy na palcach, czas start. Okej, jakie masz pierwsze wyzwanie?
Więc pierwsze wyzwanie ode mnie. Naryku... Na... <laughs> Narykuj. <laughs> Narysuj konika pony. Tu masz karteczkę i długopis. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero! <laughs> Co to jest? Ej, nie, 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 żadnych skrzydeł.
Nie!
O matko.
Przyznajcie, że trochę podobieństwa jest. Mimo wszystko. Okej, moja droga, z racji tego, że no, jesteś na kanale gamingowym, więc będziesz przez siedem sekund musiała wymienić trzy gry na telefon.
O nie.
Czas start. Raz.
Na telefon? Eee, Slither kropka io jest na telefon, jest Subway Surfers i Minecraft <laughs> jest na telefon.
Stop, stop. <laughs> O Jezus, nie zdążyłaś.
Zdążyłam! Ty dasz sobie skrzydło konikowi pony, więc ja też zdążyłam.
jeden jeden. Uznajmy, że jest jeden jeden.
Boże, ale to były takie gry, które nie są tak naprawdę konie, konkretnie na telefon, tylko takie, które też wersja na telefon wyszła i więc dziwne to było.
Nie, no tylko Minecrafta, bo Subway Surfers...
Mine- Minecraft jest na telefon.
No tak, no to okej.
Wszystkie są.
No tak. A i nie stwierdziliśmy, czy w ogóle ten kucyk pony został zaliczony. I został zaliczony w końcu, czy nie został.
Nawet nie miał oczu ani skrzydeł konkretnych, więc ani ogona nie miał, ani grzywy, więc nie, nie zaliczam.
Okej, ja zaliczam. jeden zero Wiki, po pierwszej rundzie jeszcze sześć pytań z każdej ze stron, to znaczy wyzwań, tak więc lecimy, Wika, dawaj kolejne.
A więc wymień pięciu byłych królów Polski.
Chrobry, Mieszko pierwszy, nie, Bolesław Chrobry, Krzywousty, Poniatowski.
Siedem, <laughs> sześć, czekaj, bo nie wiem. <laughs> Cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Aaaa!
Ja nawet nie umiem pokazać na palcach.
To jest straszne.
Ja wiem.
To jest straszne, wymieniłem trzech.
Nawet ja pod presją liczby tutaj pokazuję.
Nawet nie, nie, wym, nie wymieniałem, moi drodzy, imion, tylko nazwiska, ale ich, no nie udało mi się.
Ja, ja w ogóle skupiłam się na palcach, więc ciebie nie słuchałam.
Okej, to teraz ja.
Wymieniłeś?
No nie wymieniłem.
Było czterech, tak?
Tak. Z racji tego, że w szkole tam Wiki ma jakąś rozszerzoną geografię czy coś, to zadam ci bardzo prościutkie pytanie. Masz wymienić cztery kraje w Ameryce Południowej.
Południowa to jest na dole.
Meksyk, Brazylia i dalej nie wiem. <laughs> Meksyk, Brazylia.
O, o.
Yy, nie wiem.
siedem sekund minęło, dwa kraje tylko wymieniłaś.
Tak. Meksyk, Brazylia.
Meksyk to jest w Ameryce Środkowej, koleżanko, a w południowej jest takie państwo jak na przykład Argentyna, Chile, Peru.
No tak, no ja bym powiedziała, no teraz wiem, ale no to jest, to jest taka presja, że się nie da tak szybko tego wymyślić.
Ja lubię geografię, tak by the way. No jasne, no to jest bardzo ciężko, w sumie, bo tak blokuje, szczerze mówiąc.
Dlatego się nazywa challenge.
No.
A więc masz siedem sekund, żeby zjeść cytrynę.
Całą?
siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No fu.
Tak! O!
Ja nie zaliczyłam tego, ty nie zaliczyłaś tamtego, jest jeden jeden.
Okej, moi drodzy, jest jeden jeden.
jeden jeden.
Bez zadawania pytań, czyta, czytam i ty po prostu słuchaj ze zrozumieniem i na pewno będziesz wiedziała, o co chodzi.
Ale, ale co mam powiedzieć?
Cii, cii. Masz siedem sekund, by zgasić światło na korytarzu i wrócić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Gdzie to jest?
Nie zdążyłaś, nie zdążyłaś! To znaczy, niewiele ci brakło.
Ej, tam było...
O, uderzenie w mikrofon. Niewiele ci brakło, Wiki nie wiedziała, gdzie jest kontakt. No wiecie, nie jest u siebie w domu, więc po prostu...
Nie, tam, tam były trzy...
Trzy kontakty, widzę, zgasiłaś dobrą, ale nie zdążyłaś niestety.
Trzy kontakty. Kolejne wyzwanie ode mnie. Przez siedem sekund siedź nieruchomo, bez śmiechu. siedem, sześć.
Kurde! To jest za ciężkie. O kurde, teraz to odwaliłaś. Wiki, moja droga, wiem, że interesujesz się też modą i modelingiem i ogólnie te, te, te sprawy. Masz siedem sekund, żeby wymienić cztery dowolne agencje modelek. Raz.
Wave Models, Model Plus, Gaga Models, Avant Models.
cztery sekundy ci to zajęło. Moi drodzy, dwa do jednego dla Wiki.
Mm, masz siedem sekund, żeby przynieść tutaj Battlefield cztery i FIFA dwa tysiące piętnaście. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ale co tak szybko? Co tak szybko? Jest FIFA!
Zwolniłam na końcu.
Co to było za liczenie?
Zwolniłam na końcu, przepraszam.
Wiedziałem, przed, przed odcinkiem, moi drodzy, Wiki grzebała coś w tych grach moich. Mówię, kurde, co ona kombinuje, no ale...
To jest szesnastka, piętnastka?
Piętnastka, ale B...
Ale Battlefielda nie znalazłeś.
Cholera, dwa do jednego dalej. Jesteśmy u mnie w pokoju. Większość rzeczy wiesz, gdzie jest i tak dalej. Masz siedem sekund, żeby przynieść... Co ta, co ta stopa robi za mikrofonem?
Bo mikrofon tu jest, ja się boję, że go strącę.
Ja go przytrzymam. Żeby przynieść dowolną rzecz z barku. Raz.
Barek, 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 gdzie jest barek, gdzie jest barek? Zdążyłam, zdążyłam.
Sześć. Przyniosła czekoladki.
A więc kolejne pytanie, kolejne wyzwanie. Wymień trzy potrawy na literę P. siedem, sześć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Penę, penę, plasterki z kurczakiem, kurde, co?
Penne to jest rodzaj makaronu.
No, na przykład, jakie mogą być takie potrawy na literę P?
No.
Yy... <laughs> Czekaj, muszę pomyśleć.
No właśnie. Moi drodzy, wynika z tego, że już przegrałem, ponieważ zostało nam jedno pytanko, ale tak ostatnie, żeby kurczę, mam nadzieję, że mnie zaskoczysz pozytywnie, tak w głębi liczę, że ci się uda. U mnie na kanale dominuje G T A, tak?
No.
Masz siedem sekund, żeby wymienić jednego głównego bohatera. Głównych bohaterów jest trzy.
Franklin.
Wystarczy.
Timmy.
Timmy! Wow, Wiki powiedziała Timmy. Nie, jest Michael, Franklin i Trevor.
A, bo chodzi o tych takich... Aha, no to Franklin powiedziałam.
Tak, tak, głównych bohaterów. No dobrze, troszkę nieświadomie, ale udało ci się, tak więc...
Dobrze powiedziałam.
No dobra, dobra, okej. Jest cztery do jednego. Kolejny challenge, który przegrywam. No niestety, okej, dobra, ostatnie wyzwanie. Dawaj, Wik.
Mm, będzie podobno do poprzedniego, a więc wymień cztery przedmioty na literę W. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Wiertal... Wier... Wiertalka. <laughs> Wiertalka.
<laughs> Wiertarka.
No, ale tak to jest, moi drodzy. Dziękujemy wam serdecznie za oglądanie tego challenge'a. Mam nadzieję, że wam się podobał. Pfu, jaka co cytryna, co, co cytryna, co cy...
To dlatego się tak jąkasz.
Ech, dzisiaj jąkam, wiertarka i kurwa.
<laughs> A więc Kaluch się obraził i wyszedł, więc ja zapraszam Was do lajkowania tego filmiku i na mój kanał oczywiście. Tutaj będzie dzisiaj nowy filmik, więc zapraszam Was do subskrypcji. I żegnam się w imieniu Kalucha. Wszystkim pa pa!